Witam w nowym filmie, a w dzisiejszej lekcji zajmiemy się opisem hobby i zainteresowań. Poznasz przydatne zwroty, które pomogą Ci rozmawiać o swoich pasjach po niemiecku. Zaczynamy! Opis hobby. Ich male Bilder. Maluję obrazy. Spielen Sie ein Musikinstrument? Czy gra pan pani na instrumencie muzycznym? Mein Hobby ist Fotografie. Moje hobby to fotografia. Ich sammle Briefmarken. Zbieram znaczki pocztowe. Joggen ist meine Leidenschaft. Bieganie to moja pasja. Ich interessiere mich für Geschichte. Interesuję się historią. Sammeln Sie etwas Bestimmtes? Czy zbiera pan, pani coś konkretnego? Ulubione zajęcia. Mein Lieblingshobby ist Lesen. Moje ulubione hobby to czytanie. Ich verbringe viel Zeit mit Gärtnern. Spędzam dużo czasu na ogrodnictwie. Skaten macht mir Spaß. Jazda na rolkach sprawia mi radość. Mein Lieblingssport ist Schwimmen. Mój ulubiony sport to pływanie. Zapytania i odpowiedzi. Was machst du in deiner Freizeit? Co robisz w wolnym czasie? Treibst du Sport? Uprawiasz sport? Wie oft machst du das? Jak często to robisz? Hast du ein Lieblingsbuch? Masz ulubioną książkę? Mit wem teilst du deine Hobbys? Z kim dzielisz swoje hobby? Dodatkowe słówka. Die Kunst. Sztuka. Das Instrument. Instrument. Die Musik. Muzyka. Die Literatur. Literatura. Der Sport. Sport. Die Sammlung. Kolekcja. Die Freizeit. Czas wolny. Teraz możesz swobodnie rozmawiać o swoich zainteresowaniach i hobby po niemiecku. Dziękuję za obecność i serdecznie zapraszam Was na kolejne filmy. Viel Spaß!